Witam Was bardzo serdecznie. 20 maja obchodzimy Światowy Dzień Pszczół. Z tej właśnie okazji dzisiejsza nasza lekcja biblioteczna, oczywiście o pszczołach. W naszej bibliotece posiadamy bardzo dużo książek o tych owadach. Dzisiaj chciałabym Wam bardzo szybciutko te książki pokazać, powiedzieć Wam kilka ciekawostek o pszczołach i zrobimy sobie pracę plastyczną. Także to są nasze książki, pszczoły miodne i niemiodne. Tutaj mamy na przykład pszczółkę. Już Wam pokazywałam bardzo fajną, jak skrzat Jagódka uratował pszczoły. Wszystkie książki możecie u nas wypożyczyć, także serdecznie do tego zapraszam. To jest opowiadanie o tym, jak skrzat Jagódka uratował pszczoły przed szerszeniami. Próbował uratować, a czy mu się udało? Wszystko jest w książce, więc zapraszam po lekturę. Co robią pszczoły przez cały dzień w pasiece? Co to jest pasieka? Wiemy? No pasieka to jest, tak się mówi na ule, czyli na domy pszczół. Tak? Ul to jest dom pszczoły. Kilka uli to już jest pasieka. Wszystko o pszczołach, taka książka. No i na przykład gdzie ten owad? W tej książce również znajdują się informacje o pszczołach. Jest jeszcze więcej tych książek, tylko że są wypożyczone. Co chciałam? Kilka ciekawostek, moi kochani, znalazłam. I co? No, powiem szczerze, że sama się troszeczkę zdziwiłam. 100 milionów lat, moi kochani. Co najmniej tyle pszczoły żyją już na Ziemi. Pochodzą więc z czasów, gdy na Ziemi królowały jeszcze dinozaury. Pszczołom zawdzięczamy nie tylko miód, ale też większość tego, co znajdujemy na naszym stole. Oraz m.in. dżinsy i t-shirty, które powstają z puchu kwiatów bawełny zapylanych przez pszczoły. Gdyby pszczoły tej bawełny nie zapyliły, tego puchu, z którego się robi właśnie bawełnę, by nie było. W średniowieczu, moi kochani, pszczoły bywały wykorzystywane do działań wojennych. Podczas oblężenia zdarzało się, że obrońcy zrzucali z murów miasta ule na atakujące ich wojska. Tysiące lat temu, kiedy niemal cały teren dzisiejszej Polski był porośnięty puszczą, ludzie zdobywali miód, podobnie jak niedźwiedzie. Znajdowali dziuplę, w której żyły dzikie pszczoły, wspinali się na drzewo i wyrywali plastry, niszcząc przy tym niestety całe gniazda.
W dawnych czasach miód i wosk pszczeli miały bardzo dużą wartość, dlatego bartników, czyli pszczelarzy leśnych, bardzo ceniono. Wierzono również, że pszczoły wymagają, aby ich opiekun był prawy i uczciwy, inaczej ginęły. Dlatego w zasadzie z góry zakładano, że każdy bartnik to przyzwoity człowiek. Nowoczesne rolnictwo niestety nie jest przyjazne pszczołom. Żeby pszczela rodzina mogła się wyżywić, potrzebuje różnorodnych źródeł pokarmu. Tam, gdzie na ogromnym obszarze uprawia się tylko jeden gatunek roślin, pszczoły niestety ale nie mają co jeść. Miód to jedna z wielu rzeczy, które nigdy się nie psują. Jeśli tylko umieszczone zostaną w odpowiednim pojemniku, czyli na przykład w słoiczku, mogą trwać w nim praktycznie w nieskończoność. Znaleziony przez archeologów miód z czasów starożytnego Egiptu okazał się zdatny do spożycia po upływie kilku tysięcy lat. Niezwykle ważną rolę odgrywają pszczoły w leśnictwie właśnie. Ich praca służy zwiększaniu ilości zdrowych nasion potrzebnych do odnowienia lasu, pożywienia dla ptactwa, jak i do zwiększania urodzaju owoców leśnych, poziomek, borówek, czarnych jagód, jeżyn czy malin. Pszczoły w Polsce wymierają w niepokojącym tempie. Wiosną 2012 roku ich liczba zmalała o 13%, a w 2013 roku również wiosną aż o 18% względem jesieni roku poprzedniego. Trudno sobie wyobrazić, jakie mogą być skutki wyginięcia pszczół. Od ich pracy, czyli od zapylania, zależy bowiem 3/4 produkcji żywności, jaką spożywa człowiek. Ich praca ma również wpływ na istnienie ogromnej ilości gatunków roślin i zwierząt, które żywią się nasionami i owocami powstałymi właśnie dzięki pracy pszczół. Bardzo dawno temu już Albert Einstein powiedział, że po wyginięciu pszczół ludziom pozostaną jeszcze 3, może 4 lata egzystencji. Niestety nie był to koszmarny żart, tylko wynik obserwacji i przemyśleń. Jeżeli istnienie ponad 80% roślin jest uzależnione od zapylania przez owady, to jak przyroda mogłaby bez nich funkcjonować? Jeżeli pszczoły wyginą, to prawdopodobnie nikt więcej już roślin nie zapyli, czyli nie będzie jedzenia.
Czyli będziemy w tarapatach, moi kochani, dlatego te takie malutkie pszczółki, pszczółeczki, naprawdę warto o nie dbać. Szczególnie, słuchajcie, jak jest bardzo gorąco, pszczoły mają dużo pracy. Bardzo często można zauważyć taką oblepioną bardzo pyłkiem pszczołę, która siedzi gdzieś na trawniku i widać, że jest zmęczona i słuchajcie, możemy jej pomóc. Wystarczy odrobinkę wody, do niej cukru wrzucić, troszeczkę rozpuścić i taki pojemniczek koło takiej pszczoły postawić i ona się tej wody z tym cukrem napije i po prostu odzyska siły i wróci do ula bezpieczna. Także jest to bardzo, bardzo ważne. Ważne są też hotele dla owadów, które już robiliśmy tu na zajęciach, o których nawet mówiliśmy kiedyś na innym nagraniu. Takie miejsca, gdzie jeżeli zastanie taką pszczółkę deszcz albo noc nagle, coś się stanie, ta pszczółka bezpiecznie może w takim hotelu, fajnie się nazywa, prawda? Hotel. W takim hotelu może się bezpiecznie przespać noc i rano wrócić do ula. Pamiętajmy tylko odnośnie tej wody, o której Wam mówiłam, że to nie może być w żadnej miseczce, to musi być płaskie, tam może być milimetr, góra dwa wody, bo w głębszej wodzie ta pszczółka po prostu się może utopić, tak? To już wszystko wiemy, moi kochani, a teraz zapraszam Was, wykonamy sobie pracę plastyczną, oczywiście pszczołę. Co będziemy potrzebować? 9 patyczków po lodach, to już sobie odliczę od razu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Resztę odkładam. Klej, farbę żółtą i czarną, nożyczki, pędzelki. I teraz, aha, tutaj mam jeszcze kawałeczek drucika takiego włochatego, który mi się przyda na czułki. Możemy to zrobić oczywiście z czegoś innego. Zawsze macie jakieś pomysły. Możemy wykorzystać gotowe oczy. Zobaczymy, jaka ta pszczółka wyjdzie nam duża. Zobaczymy, czy te nie będą za małe. Jeżeli okażą się za małe te oczka, to po prostu je narysujemy. A więc zabieramy się do pracy. Cisnę sobie troszeczkę kleju. Ja tu mam podkładkę, także nie robię tego oczywiście bezpośrednio na stół, więc bez obaw. I teraz co? 7 patyczków układamy jeden pod drugim. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i 7. Tak. A dwa możemy sobie położyć w ten sposób. I tak sobie to, zobaczcie, do tych dwóch pionowych przykleimy sobie te poziome. Zaczynamy.
O, właśnie, moi drodzy, zapomniałam jeszcze powiedzieć Wam, że będzie nam potrzebne coś na skrzydełka. To może być jakaś serwetka biała, taka jednorazowa, jakaś chusteczka, coś cieniutkiego, jakiś papier cieniutki. Ja mam akurat taki kawałek kalki. Także wykorzystam sobie ją. Okej. No i co teraz, drodzy moi? Musimy chwilę poczekać, aż to przeschnie, żeby nam się to w miarę trzymało, tak? Także może mi się rozpadać, to bo ja nie będę czekać. Także się nie przejmujcie, wy poczekacie chwilkę i będzie wszystko dobrze. Co następne? Ano, moi kochani, trzeba te nasze patyczki poziome trzeba pomalować. Jeżeli chcielibyście się więcej dowiedzieć na temat tego, jaki wpływ pszczółki mają na naszą ziemię, na nasze życie, bo ten wpływ jest ogromny, to ja Was serdecznie zapraszam już w wakacje, moi kochani. Będą oczywiście prowadzone zajęcia i ja już zapraszam Was do tego, żebyście śledzili naszą stronę, tam będzie plakat z jakimi zajęciami, no i od kiedy będzie można się na takie zajęcia zapisywać. Także będziemy o takich pszczołach na pewno rozmawiać. Co robimy? Robimy teraz czułki, które pszczółka ma na głowie, czyli ja z tego mojego, widzicie, druciczka, o, zrobiłam coś takiego. No i teraz należy to po prostu przykleić od spodu. Zaraz zobaczymy, czy mi się to uda. Bo tak jak mówiłam, trochę mi się to rozpada.
Te patyczki, które wystają, z pomocą rodziców możemy sobie obciąć i już nie będą nam też przeszkadzały, tak? Nie będzie ich w ogóle widać. No i co dalej, moi drodzy? <clears throat> Teraz zrobimy sobie może skrzydełka, czyli bierzemy ten nasz papier, wycinamy sobie z tego 4 skrzydełka, bo pszczółka ma takie podwójne. Ok, czyli co, znowu klej. Znowu użyję pędzelka do kleju. Pamiętajcie, że klej Magic, on robi się później przeźroczysty, więc spokojnie można pomalować po czymś i jak on wyschnie, to nie będzie go później widać. Jeżeli macie inny, to starajcie się po prostu w odpowiednie miejsce od razu trafić, żeby go później nie było za bardzo mocno widać. Dobra? I tak, słuchajcie, mam te większe, przyklejamy sobie tak trochę niżej. O, raz i dwa. Te większe i te mniejsze przykleimy sobie odrobinkę wyżej. Raz i dwa. Kochani, już prawie kończymy. Dobra. Mamy skrzydełka. Mamy czułki. Mamy brzuszek. Czego nam brakuje? Ano oczu nam brakuje i jakiejś buźki może. Zrobimy to, kochani, tak jak większość z Was, czyli namalujemy je dzisiaj. Wy to możecie zrobić za pomocą farby. Jak już fajnie Wam wszystko wyschnie. Ja mam, słuchajcie, taki o marker biały, więc wykorzystam do tego ten marker. I mamy naszą uśmiechniętą pszczółkę. Możecie jej zrobić oczywiście różne inne miny. Czekajcie, to dokleję sobie tylko tego jednego, to jedno czółko nas nie słucha.
O, moi kochani, i to jest nasza pszczółka. Z tyłu można sobie przyczepić, przykleić jakąś pętelkę. Te pszczółki można powiesić, można je gdzieś postawić, można od spodu przykleić wykałaczkę taką do szaszłyka większą. Można te pszczółki powbijać do kwiatków na przykład, do doniczek z kwiatkami. Także myślę, że bardzo fajne pomysły będziecie mieli i zachęcam Was do tego, jak już stworzycie taką pszczółkę, żeby pokazać, gdzie te pszczółki ulokowaliście, gdzie one u Was w domu żyją. Także na dzisiaj to wszystko. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam i do następnego razu. Trzymajcie się, pa!